Czy nie wydaje wam się, że efekty specjalne w filmach nie robią już takiego wrażenia jak kiedyś? Dawniej wychodziło się z kina i godzinami zastanawiało, jak oni to zrobili, a dziś odpowiedź jest prosta. Aktor stał na tle zielonego ekranu, a resztę zrobili graficy. W takich momentach człowiek naprawdę docenia klasyczne kino akcji i pracę kaskaderów, którzy często ryzykują życiem, żeby stworzyć coś spektakularnego. Dlatego w tym odcinku opowiem wam o 10 najbardziej szalonych wyczynach kaskaderskich w historii filmu. Nie można poruszyć tego tematu nie wspominając o Tomie Cruisie. Partnerem dzisiejszego odcinka jest dystrybutor filmu Mission Impossible Final Reckoning, który już w ten piątek, 23 maja trafi na ekrany kin. To widowiskowe zakończenie serii, gdzie nie zabraknie humoru, akcji oraz niesamowitych wyczynów kaskaderskich. W jednej ze scen Tom trzyma się dwupłatowca lecącego z prędkością ponad 220 km na godzinę. Samolot w trakcie lotu obraca się do góry nogami. Jak wspominał aktor, na wysokości ponad 2000 metrów praktycznie nie można było oddychać, a wiatr zniekształcał widoczność. Mimo że Tom był przypięty uprzężą, musiał nie tylko utrzymać się na skrzydle, ale też grać swoją rolę bez marginesu na błąd. Czy warto było tak ryzykować? O tym możecie się przekonać, wybierając się do kina. Link do pełnego zwiastuna znajdziecie w opisie, a my zaczynamy. Numer 10. Ruchomy korytarz w Incepcji. Christopher Nolan słynie z zamiłowania do praktycznych efektów specjalnych, a scena walki w obracającym się korytarzu z Incepcji jest tego najlepszym przykładem. Postać grana przez Josepha Gordona-Levitta toczy pojedynek z przeciwnikami, gdy świat zaczyna się dosłownie obracać. Zamiast użyć CGI, ekipa zbudowała rzeczywisty korytarz zamontowany na wielkiej osi, który mógł obracać się o 360 stopni. Korytarz miał około 30 metrów długości, a cała konstrukcja ważyła kilkanaście ton. Została ochrzczona mianem grawitacyjnej wirówki. Aktorzy trenowali 12 tygodni, żeby móc poruszać się płynnie po ścianach, suficie i podłodze. W niektórych momentach Levitt był przypięty do uprzęży, ale często musiał się poruszać zupełnie sam, wykonując skomplikowane sekwencje walki. Dużym wyzwaniem okazało się ustalenie prędkości obrotu korytarza. Musiała być idealna, żeby aktorzy wyrobili się z przejściem na kolejną ścianę. Numer 9. Wspinaczka po Burj Khalifa. Mission Impossible Ghost Protocol. I zaczynamy od pierwszego z wyczynów Toma Cruise'a. To jedna z najbardziej ikonicznych scen w historii kina akcji. Tom Cruise jako Ethan Hunt wspina się po zewnętrznej ścianie najwyższego budynku świata, Burj Khalifa w Dubaju. Wszystko, co widzieliśmy w filmie, działo się naprawdę. Jedyna różnica? Tom był przypięty za pomocą specjalnych lin i uprzęży, które później usunięto w postprodukcji. Wówczas najwyższy budynek świata był jeszcze w budowie. Dzięki temu można było zdemontować kilkadziesiąt szyb, aby zamontować potrzebne haki i kotwy. Z drugiej strony na niektóre piętra wciąż nie dojeżdżała jeszcze winda i nie podciągnięto prądu.
Dodatkowym utrudnieniem był helikopter kręcący się wokół budynku. W tamtym czasie nie było jeszcze dronów, więc część ujęć nagrywano z pokładu śmigłowca. Zaplanowanie tej sekwencji zajęło całe 5 miesięcy. Cruise przygotowywał się do tego wyczynu przez wiele tygodni, trenując wspinaczkę i pracując nad koordynacją ruchów. Jak sam przyznał, zależało mu na tym, żeby widzowie poczuli autentyczne napięcie i wysokość, na której znajdował się jego bohater. Numer 8. Angelina Jolie w Salt. Czy wiecie, dlaczego aktorzy tak rzadko wykonują własne popisy kaskaderskie? Nawet drobny wypadek może znacząco opóźnić zdjęcia, co wiąże się z gigantycznymi kosztami. Jednak Tom Cruise nie jest jedyną gwiazdą, która nie boi się ryzykować. W filmie Salt główna bohaterka grana przez Angelinę Jolie zostaje osaczona przez agentów CIA i musi ratować się ucieczką. Zeskakuje z mostu na pędzącą ciężarówkę, a następnie balansując na dachach przeskakuje między jadącymi samochodami. Choć pojawiły się liczne cięcia, a sceny zrealizowano przy użyciu specjalnych uprzęży i zabezpieczeń, nagrania z planu pokazują Jolie stojącą na dachu jadącej ciężarówki. Aktorka długo przygotowywała się do tej roli i zadeklarowała, że samodzielnie wykona niemal wszystkie popisy kaskaderskie. Jednak na planie doszło do pewnego wypadku i to w zaskakująco niepozornej scenie. Jolie miała skoczyć na drzwi i oddać strzał z pistoletu w trakcie przewrotu. Przypadkiem jednak wpadła na biurko i rozbiła sobie czaszkę. Pozostała jej potem trwała blizna. Numer 7. Wyścig rydwanów. Ben-Hur. To jedna z najbardziej epickich scen w historii kina. Wyścig rydwanów w Ben-Hurze z 1959 roku był kręcony na gigantycznym planie skonstruowanym specjalnie na potrzeby produkcji. Tor mierzył prawie pół kilometra długości, a koszt budowy hipodromu szacuje się na $1 000 000. Był to wówczas największy plan filmowy w historii. Żeby przykryć tor, sprowadzono ponad 40 tysięcy ton piasku. Ale nie tylko scenografia robiła tu wrażenie. Do nagrania tej sceny przygotowano 78 koni i wybudowano 18 rydwanów. W ramach przygotowań wykonano 100 próbnych okrążeń, ale wyścig był na tyle niebezpieczny, że obok stacjonował szpital wyposażony w 20 łóżek. Charlton Heston, odtwórca roli Ben-Hura, sam nauczył się powozić czterokonnym rydwanem, choć w najbardziej niebezpiecznych momentach korzystano z dublera. Jednym z najbardziej szokujących momentów jest upadek kaskadera, który przelatuje przez kierownicę rydwanu i ląduje tuż przed końmi. Ten wypadek był prawdziwy. Przez lata krążyła plotka, że kaskader nie przeżył wypadku, ale na szczęście nie jest to prawda. W ostatniej chwili udało mu się uchwycić rydwan, a ujęcie zostało w filmie. Efekt końcowy do dziś zapiera dech w piersiach. Jeśli dawno temu oglądaliście Ben-Hura, warto przypomnieć sobie tę scenę.
Numer 6. Nurkowanie. Mission Impossible Rogue Nation. Ta scena to genialne połączenie efektów komputerowych z prawdziwym popisem kaskaderskim. W Rogue Nation postać grana przez Toma Cruise'a skacze z ogromnej wysokości do wody, a następnie przez kilka minut nurkuje bez butli z tlenem. Aby zrealizować tę sekwencję, zbudowano specjalny basen, którego ściany pokryto green screenem, umożliwiającym późniejszą podmianę tła. Tom Cruise i Rebecca Ferguson musieli spędzać długie minuty pod wodą. Rekord Toma w nurkowaniu na jednym wdechu wyniósł 6,5 minuty. Nagrania trwały aż 2 tygodnie. Był to żmudny i niebezpieczny proces. Jak przyznał operator Peter Romano, było to najtrudniejsze podwodne nagranie w jego karierze. Trening aktorów trwał 2 miesiące. Tom i Rebecca musieli wypaść przekonująco. Pod wodą byli przypinani do różnych uprzęży, a ekipa potrzebowała dodatkowego czasu, żeby ustawić się na pozycjach. Numer 5. Złapanie samolotu w locie. Mission Impossible Rogue Nation. Zastanawialiście się, jak ekipa odpowiedzialna za Mission Impossible wpada na te wszystkie pomysły? W tym wypadku zaczęło się od żartu, a może bardziej wyzwania. Kiedy scenograf przyniósł reżyserowi model Airbusa, rzucił on żartem do Cruise'a. A co gdybyś był na zewnątrz, kiedy on startuje? Tom bez wahania odpowiedział: tak, mógłbym to zrobić. I tak rozpoczęły się przygotowania do sceny, gdzie Tom trzyma się startującego samolotu. W rzeczywistości był do niego przypięty uprzężą, ale nagranie wciąż było bardzo niebezpieczne. Gdy samolot wylądował, wszyscy odetchnęli z ulgą. David Vickery, koordynator efektów specjalnych, wspominał w jednym z wywiadów. Po lądowaniu zastanawiałem się, czy Tom jeszcze żyje. Byłem pewny, że mamy tylko jedno podejście. Ale Cruise spojrzał w stronę kamery i krzyknął: nagrajmy to jeszcze raz. Łącznie zrobili 8 dubli. Największym wyzwaniem okazały się wszelkiego rodzaju kamyczki. Pomimo tego, że ekipa przez kilka dni oczyszczała pas startowy i przegoniła ptaki, aktor wspomina, że w pewnym momencie został uderzony przez obiekt wielkości paznokcia. Gdyby dostał w twarz lub dłoń, źle by się to skończyło. Oczy chroniły mu jedynie specjalne soczewki kontaktowe. Numer 4. Niebezpieczne pościgi. Terminator 2. James Cameron nie bez powodu uznawany jest za mistrza kina akcji. W Terminatorze 2 znajdziemy dosłownie wszystko. Pościgi, strzelaniny, eksplozje i wiele więcej. Film był nie tylko rewolucją pod względem efektów komputerowych, ale również mistrzowskim pokazem pracy kaskaderów. Moim zdaniem na szczególną uwagę zasługują tu dwie sceny. Po pierwsze, scena pościgu, w której ciężarówka ściga Johna Connora uciekającego na motocyklu. Ogromny pojazd w pewnym momencie przebija się przez barierki na moście, spada z kilku metrów i kontynuuje pościg. Następnie taranuje inne samochody, obija się o ściany i ostatecznie traci dach. Wszystko kończy się widowiskową kraksą, po której następuje gigantyczna eksplozja.
Czy można to było w ogóle przebić? Okazuje się, że tak. W drugiej połowie filmu bohaterowie uciekają przed śmigłowcem na autostradzie. W pewnym momencie helikopter przelatuje pod niskim wiaduktem. Za jego sterami siedział Chuck Tamburo, weteran wojny w Wietnamie. Powiedział, że może to zrobić, ale potrzebuje kilku minut, żeby wszystko przemyśleć. Ekipa filmowa twierdziła, że to zbyt niebezpieczne i odmawiała realizacji sceny, ale James Cameron sam wziął kamerę do ręki i zarejestrował to ujęcie. Ciekawe, ile przepisów BHP złamano w trakcie tych nagrań. Numer 3. Popisy Bustera Keatona. Przenosimy się do przeszłości. Buster Keaton to prawdziwa legenda kina niemego i pionier kaskaderskich wyczynów, a wszystko to robił w czasach, gdy nie istniały żadne specjalne zabezpieczenia. Na szczególne wyróżnienie zasługuje scena z filmu Generał, w której Keaton zeskakuje z jadącej lokomotywy, żeby zebrać deskę leżącą na torach. Gdy w końcu wpada na niego pociąg, balansuje na jego przedzie, strącając kolejne przeszkody. W filmie znalazła się także spektakularna scena, w której lokomotywa wjeżdża na płonący most i wraz z nim spada do rzeki. Była to najdroższa scena w całej erze kina niemego. Druga niezwykle ikoniczna scena pochodzi z filmu Marynarz Słodkich Wód, w której na Keatona spada fasada dwupiętrowego domu. Aktor stoi dokładnie w miejscu, gdzie znajduje się otwór okienny, dzięki czemu wychodzi z tego bez szwanku. Wydawałoby się, że wystarczyło tylko stać w miejscu, ale gdyby przesunął się choćby o kilka centymetrów, zostałby zmiażdżony. Nikt nie miał pewności, czy wszystko pójdzie zgodnie z planem. Jak sam Keaton skomentował po latach, byłem wtedy szalony, inaczej nigdy bym tego nie zrobił. Numer 2. Skok Halo z ponad 7,5 tysiąca metrów, Mission Impossible Fallout. Skok Halo to jedna z najbardziej ryzykownych technik skoku spadochronowego, używana głównie przez jednostki specjalne. Skoczek wyskakuje z bardzo dużej wysokości i otwiera spadochron dopiero kilkaset metrów nad ziemią. Dzięki temu komandosi mogą po cichu przedostać się na teren wroga. Jednak skakanie z tej wysokości wymaga ogromnej precyzji. Tom Cruise był pierwszym aktorem, który zrobił to przed kamerą. Ale nie chodziło tylko o to, żeby po prostu wylądował. W trakcie tej sceny w powietrzu był również kaskader wcielający się w drugą postać oraz operator kamery. Ta trójka musiała być idealnie zsynchronizowana. Dlatego pierwsze próby odbyły się w gigantycznym tunelu aerodynamicznym. Dopiero później przeprowadzono ponad 100 próbnych skoków, około 8 dziennie. Kolejnym wyzwaniem okazało się światło. Sekwencja rozgrywa się w trakcie zachodu słońca, dlatego skok można było nagrywać tylko jeden raz w ciągu dnia, w ciągu 3 minut. Ale to nie jest tak, że po prostu można polecieć na taką wysokość.
Najpierw przez 20 minut ekipa musiała wdychać tlen, żeby nie mieć problemów związanych z ciśnieniem. Największym ryzykiem było zderzenie się skoczków w trakcie lotu. Na szczęście wszystko poszło zgodnie z planem. Numer 1. Skok na motocyklu z urwiska Mission Impossible Dead Reckoning. To był najbardziej niebezpieczny popis, jaki mogliśmy zobaczyć w Mission Impossible. W jednej ze scen Dead Reckoning Tom Cruise rozpędza się na motocyklu i skacze w przepaść. Gdy pojazd spada z urwiska, Tom rozkłada spadochron, żeby poszybować dalej. Na pewno wielu widzów było przekonanych, że to efekty komputerowe. Otóż nie tym razem. Miesiące wcześniejszego treningu musiały być ostre. Cruise wykonał 500 skoków ze spadochronem i 13 tysięcy skoków na motocyklu. Ekipa nie mogła sobie pozwolić na jakiekolwiek błędy. Dużym wyzwaniem było przygotowanie odpowiedniej rampy, dzięki której motor poleci pod odpowiednim kątem. Pierwsza powstała na placu treningowym, a drugą wybudowano w Norwegii, gdzie odbyły się nagrania. W filmie przykryto ją efektami. Był to pierwszy dzień zdjęć do filmu. Gdyby coś poszło nie tak, byłoby po nagraniach. Ostatecznie w trakcie jednego dnia Cruise wykonał nie jeden, a 6 skoków. Po każdym z nich ekipa na dole musiała zbierać szczątki rozbitych motocykli. I to już wszystko na dziś. Macie jakiś swój ulubiony popis kaskaderski z filmu? Napiszcie w komentarzach. Poza tym pamiętajcie, że już w ten piątek, 23 maja, na ekrany kin trafi Mission Impossible Final Reckoning. Tom Cruise jak zawsze dostarcza widzom dokładnie tego, czego oczekują. Humoru, akcji oraz wielu zaskoczeń. Na ekranie zobaczymy również Hayley Atwell, Vinga Rhamesa i Simona Pegga. Link do pełnego zwiastuna znajdziecie w opisie, a my widzimy się wkrótce. Piona!